Dobrze wyglądam? Makijaż? Słychać mnie? Słychać mnie? Witam Was w pierwszym odcinku nowej serii pod tytułem
Kanciapa! Kanciapa! Kanciapa, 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 kanciapa!
Japońska Kanciapa. A nadajemy prosto z garażu w centrum wioski Enza, miasto Takamatsu, prefektura Kagawa. Jak zawsze, nasza kochana okolica. Nic się nie dzieje, cisza, spokój, ale tu się będzie dziać. Będziemy robić jakiekolwiek projekty względem motorów, budowania szafek, wycierania kurzy i tak dalej. I zawsze będziemy nadawać stąd w tej serii. Um, więc na razie nie będę tutaj za dużo opowiadał. Bierzemy się za robotę. Dzisiaj mamy w sumie proste rzeczy. Ro-, rozbieranie na części Virago, wykręcanie wszystkiego, rozkręcanie wszystkiego, więc tak naprawdę to najprostsze zadanie. Um, więc bez zbędnych pogaduszek bierzemy się do roboty.
All my life, you're just my type. I've been looking for a boy who can treat me right. Your dark hair with those eyes so bright. They look into my soul and it sparks my life. Can I take you there? Can I take you there? Like it was the first time, do you remember? Can I take you there? Back to when we felt like this was forever. Can I take you there? Like it was the first time, do you remember? Can I take you there? You're all I need.
Can I take you there?
Uff, praca wrze w rękach. Czy jak to się mówi? Tak się mówi? Chyba tak się mówi. Zasuwamy, ale to tak jak mówiłem, to jest najłatwiejsza w ogóle rzecz, żeby to rozbierać. To od dziecka tak łatwo było rozbierać. Rozbierałem Walkmany, jakieś inne <laughs> rzeczy. Problem był później, żeby to poskładać, żeby to działało. Także udawało mi się to gdzieś tak w dziesięciu procentach. <laughs> Mam nadzieję, że ten motor jednak wpadnie w ten przedział dziesięć procent. Um, no, trochę się zasapałem, ale wiecie. To, co widzieliście teraz, to było jakieś dwie godziny może? Dwie godziny? No, jakoś tak. Pokażę wam, co zrobiłem. Chodźcie.
Także tak. Um, co ściągnęliśmy? Ściągnęliśmy wszystko z tyłu praktycznie. Um, akumulator i e, pokrywę akumulatora i cały ten tył tutaj. Najbardziej była męczarnia tutaj z dwoma śrubami. To może nie widzieliście nawet w przyspieszonym tempie, jak spędziłem całkiem sporo czasu tam na glebie. Dlatego cieszę się, że um, wrzuciłem jednak tutaj te płyty, a, bo inaczej <laughs> musiałem leżeć na, na tym as betonie, asfalcie, betonie umorusanym. Um, tu są rzeczy, które ściągnęliśmy, także bak, jak widzieliście wcześniej, był ściągnięty. A te pokrywy boczne, siedzenia, przedni błotnik. No i ten, z którym się najbardziej męczyłem, to jest tylny błotnik. Takie notatka dla samego siebie, albo dla kogokolwiek, ktokolwiek robi cokolwiek, <laughs> ktokolwiek robi cokolwiek z Virago. Ściągnąć tylnie koło, zanim zabierzecie się za ściąganie tylnego błotnika. I to samo będzie z zakładaniem, dlatego mówię notatka dla samego siebie, żeby założyć błotnik, zanim założymy tylne koło. Um, tak, i co jeszcze? No tutaj te pokrywy, wiadomo, męczę się teraz. Aktualna męczarnia jest z tymi dwoma śrubami od osłony łańcucha. Są zapieczone, także spryskałem naszym starym, dobrym znajomym kurę pięć pięćdziesiąt sześć. Już siedzi jakąś godzinę, ale jeszcze, jeszcze te śruby nie puszczają. Także będzie mała przerwa teraz. Trzeba jednak się czegoś napić. Pogoda w dalszym ciągu jest wyśmienita. Ale chodźcie, pokażę wam tutaj. Jest tak, jest wspaniale. Lepiej by być nie mogło. Naprawdę jest siedemnaście... Robaki wróciły. Jeśli robaki wracają i insekty wracają, no to wiadomo, że idzie wiosna i że jest fajnie. Naprawdę, można w krótkim rękawku biegać dzisiaj. Taka różnica z wczoraj to jest niesamowite, no. Widzieliście, jak wczoraj było. No, także jedziemy. Skoczymy do domu. Ale to was nie interesuje. Może wariatowi powiemy cześć. Wariat się schował do cienia, bo jest tak ciepło w słońcu. Co nie, wariat? No chodź, chodź, ale, ale nie rzucaj się. No, no nie rzucaj się. Przestań.
Wariat jak wariat. No. Och, jest cudnie. I tutaj siedzimy skitrani. Tam właśnie, tam właśnie, tam. No. Także. Zobaczymy, ile uda nam się dzisiaj zrobić. Um, fajnie by było ten przód tutaj rozebrać. Lampę, kierunkowskazy. Wtedy już naprawdę wszystko będzie odkryte, bo właśnie, dobrze, że rozbieramy wszystko, bo widać teraz, prawda wychodzi na jaw. Więc to, co się mogło wydawać, że jest wszystko tak fajnie, ale jak tu sobie zobaczycie, no to już zżera rdza. W ogóle, jeśli chodzi o Virago, jest bardzo dziwny system. Jest wydech, tak? Leci wydech z jednego cylindra, leci wydech z drugiego cylindra. Błąd. To tak nie jest. Nie wiem, co chłopy z Yamahy sobie myśleli. Ale ta rura nie robi nic. Drugi wydech, ten wydech jest spoko, ale drugi wydech jest tam na dole. Nie wiem, czy to będzie widać. O, tutaj ten właśnie tak fajnie podrdzewiały. I on tutaj dołącza się do tej pierwszej rury. I później stąd jest rozdzielany, żeby wleciał do drugiego wydechu. Więc to jest w ogóle atrapa niepotrzebna. Tak tylko, żeby ładnie wyglądało. No. No. Dobra. Jedziemy dalej.
Can I take you there? Can I take you there? Can I take you there? Can I take you there?
A, herbata jeszcze gorąca. Także tak jak widzieliście, tyle się porobiło. Um, ja już mam dość na dzisiaj. Zbliża się wieczór, słońce tam będzie zachodzić po tamtej stronie. Nie przemyślałem trochę tego, bo świeci tu zaraz przez to okno. Tam, gdzie stoi motor i naprawdę <laughs> jak przyjdzie lato, to będzie gorąco. Może firaneczkę sobie jakąś zawieszę. Damy radę. Dużo rzeczy ściągniętych. Pokażę Wam.
Także cały przód rozebrany. Jak widać, lampa przednia, kierunkowskazy, licznik, kontrolki i tak dalej. Wszystko jest tutaj. Znaczy no wszystko. Dużo się porobiło. Tu jest wydech. Udało się ściągnąć wydech, trochę było męczarni. A ładnie zardzewiały jest. No ale może, może jeszcze uda się coś z niego wyciągnąć. E, wszystko jest tutaj. Jak mówiłem, lampa. Wszystko poopisywane w torbach śniadaniowych czy na kanapki. Najlepsza, najlepszy sposób na tego typu projekt. Um, ważna rzecz, mamy stół. Stół przyjechał um, od babki, dziadka, wujka, ciotki um, z Kurikumy. Jedynie czego nam potrzeba, to jakiś ładny obrus, może taki wielkanocny z jajeczkami, z zajączkiem, chociaż to, to spóźnieni jesteśmy o dwa dni. No ale nic. Coś się wymyśli, coś się wymyśli. Także dzięki za wytrwanie do końca, jeśli wytrwaliście do końca. Eee, ja nie mam wyboru, muszę wytrwać do końca. <laughs> Jak mówiłem, na dzisiaj mam już dość posprzątane mniej więcej. Eee, I będziemy się widzieć następnym razem. Także bez odbioru, trzymajcie się.